Rent to Own, najem z dojściem do własności, jest to jeden z modeli finansowania nabycia nieruchomości, który jest już znany w Stanach i w Wielkiej Brytanii od lat. Jest to odpowiedź na potrzeby klientów, e, którzy chcieliby zamieszkać w lokalu już teraz, ale w tej chwili nie są jeszcze gotowi finansowo. Nie mają zdolności kredytowej, zarabiają w innej walucie albo za jakiś czas spodziewają się przypływu gotówki. Najem z dojściem do własności daje możliwość zamieszkania w lokalu już teraz i daje czas na przygotowanie się do nabycia tej nieruchomości przez klienta. Rent to Own, najem z dojściem do własności, rozpoczęliśmy oferowanie w Warszawie, a następnie rozszerzaliśmy się na kolejne duże miasta. W tej chwili mamy umowy podpisane w Warszawie, w Bydgoszczy, w Częstochowie, w Krakowie, w wielu innych miastach. Natomiast również dopuszczamy umowy w miastach mniejszych, ale w bardzo zbliżonej odległości do dużych miast. W przypadku Warszawy są to miejscowości takie jak Nowy Dwór Mazowiecki, Ząbki. W tej chwili wchodzimy również z naszą propozycją do Opola, także każda z osób zainteresowana zakupem mieszkania w Opolu może skorzystać z Rent to Own.